W ten weekend wspominamy świętego Walentego, biskupa i męczennika. W wielu krajach jest uważany za patrona zakochanych. Najbardziej uroczyście walentynki celebruje się oczywiście w Stanach Zjednoczonych. Wszystko zaczęło się w dziewiętnastym wieku od produkcji walentynkowych kartek. W połowie tego stulecia Esther Howland otworzyła na przedmieściach Bostonu fabrykę, w której rozpoczęła drukowanie na masową skalę kartek na Dzień Świętego Walentego. W U S A to symboliczny początek obchodzenia Święta Zakochanych. W tym roku na walentynki Amerykanie wydadzą blisko dwadzieścia dwa miliardy dolarów, średnio sto sześćdziesiąt cztery dolary na osobę. Mężczyźni przeznaczą na to święto około dwieście trzydzieści jeden dolarów, kobiety sto jeden. Najwięcej cztery miliardy dolarów pójdzie na biżuterię. Połowa tej sumy na kwiaty, a na słodycze dwa miliardy dolarów. trzydzieści procent całej rocznej sprzedaży kwiatów ma właśnie miejsce walentynki. Duża część pieniędzy jest przeznaczana na miłosne kartki, które są wysyłane zarówno pocztą tradycyjną, jak i elektroniczną. Co roku jest ich w sumie sto dziewięćdziesiąt milionów. Amerykańskie miasta dosłownie toną w czerwonych serduszkach. Przygotowania do walentynek rozpoczynają się jednak już wiele tygodni wcześniej. Pierwsza dama Jill Biden przed Białym Domem postawiła kilka walentynkowych serc. Mają one symbolizować przesłanie nadziei i uzdrowienia dla Amerykanów. Dla Dziennika Związkowego Jan Pachlowski.